Cześć, z tej strony Strateg. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak rozłożyć grę Dark Age Holy Roman Empire. Zaczynajmy. Na początku na stole kładziemy planszę główną oraz planszę kultury. W kolejnym kroku musimy ułożyć karty akcji losowo na planszy. W każdej grze robimy to losowo i każda rozgrywka będzie wyglądała inaczej. W kolejnym kroku musimy dać każdemu graczowi jego planszetkę oraz kolor, który sobie wybierze, wszystkie jednostki, farmy, które układamy w ten sposób oraz dyski. Jeden płaski większy, który układamy tutaj. Będziemy zaznaczali nim punkty. 6 dysków, które będziemy układali w tym miejscu i wykonywali akcje oraz dwa mniejsze. Jeden, którym zaznaczamy magazyn oraz drugi, który idzie na trak kultury. Kolejnym elementem jest wybranie władcy. Będę przygotował rozgrywkę na dwóch graczy, więc wszyscy, którzy są powyżej, są usuwani. W tej rozgrywce będziemy mieli do wyboru czterech władców, każdy zaczyna w innej prowincji oraz przygotowujemy talię. Są trzy talie, jedna jest na dwóch graczy, na trzech i na czterech. Oczywiście gramy na dwóch, więc z tych nie będziemy korzystać, tylko z jednej. Tą talię dobrze tasujemy i układamy w tym miejscu. Gdy ktoś wybierze sobie władcę, bierze sobie jego kartę oraz dwie karty, które należą tylko do niego, z rewersem władcy. I teraz przechodzimy do przygotowania swojej startowej prowincji. Gdy wybraliśmy tego króla, który zaczyna w Saksonii, dostajemy jeden zamek z puli zamków, na dwóch graczy jest to 11. On zaczyna w Saksonii, czyli tutaj. Od razu dostawiamy budynek, który jest tutaj. Na początek dostajemy też jedną farmę oraz dwie jednostki piechoty. Teraz układamy wszystkie kościoły w ten sposób i wykładamy karty kultury. W kolejnej części bierzemy żetony barbarzyńców i układamy tam, gdzie nie ma graczy. Powiedzmy, że w tym przypadku drugi gracz startowałby w Morawii.
Nie powiedziałem o tym jeszcze, że kładziemy w każdej prowincji budynek odpowiadający surowcowi oraz też zaznaczyłem białymi flagami terytorium, na które nie wolno nam wchodzić na rozgrywce na dwóch graczy. Każdy gracz dostaje na początek jeden skóry, jedno żelazo, jeden kamień, jedno drewno oraz jedno złoto. Przygotowujemy w tym momencie też dyski. Pierwszy gracz odrzuca jeden dysk na to pole. Tu są dyski, które są zużyte po reakcjach. Pierwszy gracz będzie zaczynał z 5 dyskami, drugi z 6 dyskami.